Siemanko! Siemanko, witajcie! Witam was w takim już wcześniej zapowiadanym jakby serii przez Gliwice. Będę tu opowiadał o różnych miejscach w Gliwicach, gdzie ja na przykład spędziłem czas za dzieciaka, plus moim zdaniem, które mają może jakąś ciekawą historię, bo znajdujemy się aktualnie na zameczku, dokładnie na muszli koncertowej, która powstała tutaj. Tam mamy tyły tak naprawdę klubu Brawo. No i co? No i zapoznamy się bliżej z historią tego miejsca, jako że spędziłem tutaj piękne dzieciństwo. Zarosło tu niestety brudno wszystko, no ale trudno. Wybudowany został w drugiej połowie XIX wieku i przez lata był ulubionym miejscem kulinarnych spotkań kolejnych pokoleń Gliwiczan. Przed I wojną światową mieściła się w tej okolicy strzelnica sportowa, później dobudowano muszlę koncertową. Zawsze tu było co zjeść i czego posłuchać. W dawnych latach tutaj można było spokojnie przyjść, jako że piękny teren blisko tutaj parku naszego. Można było tutaj spędzić naprawdę miłe chwile. Nieruchomość podupadła w wyniku wojennych zawieruch. Dopiero w 1950 roku wyznaczono jej nowego gospodarza nieruchomości, przedsiębiorstwo Zakładów Przemysłu Ciężkiego w Gliwicach. Wyremontowało obiekt i uczyniło z niego ośrodek szkoleniowy. Kilka lat później został przekazany Komitetowi Budowy Parku Kultury i Wypoczynku dla miast Gliwice oraz Zabrza. Właśnie ten budynek miał stać się jednym z ważniejszych miejsc rekreacyjno-wypoczynkowych w dziejach gliwickich. Kolejnym właścicielem tego budynku były Gliwickie Zakłady Gastronomiczne w latach 1960-1976. Właśnie w tym okresie ten lokal stał się jednym z najważniejszych punktów tak naprawdę w Gliwicach. W 1976 Gliwickie Zakłady Gastronomiczne podupadły i ten budynek stał się należnością Społem. Tutaj właśnie Społem zrobiło jakby swój magazyn oraz wytwórnię pierogów. Coś, czego aktualnie mamy mało w Gliwicach. Było to najbardziej znane miejsce w okolicy, gdzie ludzie mogli przyjść i zjeść sobie naprawdę dobre pierogi. W latach 90. Społem wydzierżawiło tą placówkę. Później stworzono tutaj ośrodek rozrywkowo-rekreacyjny, znany pod nazwą Disco Bravo. To właśnie tutaj były odgrywane jedne z najważniejszych koncertów światowej sławy DJ-ów.
Spowodowane było to fatalnym stanem dachu, który groził zawaleniem. Aktualnie budynek jest własnością miasta i czeka na kolejnego kupca. Nie wiadomo, czy kiedykolwiek znowu coś tu powstanie. Miało tu powstać kasyno, jednak mieszkańcy nie wyrazili na to aprobaty, przez co budynek dalej stoi nieużywany. Zameczek leśny aktualnie już nie jest używany, jednak można tutaj zaczerpnąć świeżego powietrza, natury oraz spokoju. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić komentarz na dole, wyrazić chęć do tego, żebym nagrał następny filmik oraz zasubskrybować mnie, aby być na bieżąco z różnymi nowymi filmikami. Dziękuję Wam wszystkim i na razie! Ja jestem głodny. Zjadłem pierogi.
Gdzie zjesz pierogi?
Na pewno nie tutaj! <laughs>